No i teraz mamy czas na dyskusję i pytania.
Na to, że dużo dzisiaj dowiedzieliśmy się oczywiście z, oczywiście z perspektywy technologicznej, ale mnie strasznie ciekawi kwestia, macie Państwo doświadczenie, trenowania ludzi i uwrażliwi, uwrażliwiania, żeby byli bardziej wrażliwi na to. I to jest pięta achillesowa, ze względu na to, że wiem, że istnieje taki pięciostopniowy model budowania świadomości w cyberbezpieczeństwie, drabinka pięciostopniowa, nie pamiętam jak dokładnie kto to wymyślił, ale jak wygląda w praktyce u Państwa budowanie świadomości, bo rozumiem, że Pan przytoczył bar- przykład bardzo ciekawego ćwiczenia z wizytówkami i robieniu phishingu i nie wiem, bo myślę, że ludzie faktycznie przez warsztaty uczą się najbardziej, najchętniej. Macie Państwo jakieś takie przykłady, które można by było ad hoc zastosować po prostu u ludzi, bo powiedzmy sobie szczerze, ten technological literacy jest bardzo słaby. Ludzie nie potrafią posługiwać się komputerami. Ktoś przychodzi do banku, dostaje służbowego laptopa, czy gdzie indziej, yy, kompletnie nie wie, o co chodzi, bo całe życie tylko wiedział, że ja chcę wejść do internetu, to muszę w Google wpisać Google i wtedy szukam informacji, tak?
To znaczy,
Więc nie wiem, chodzi, chodzi mi o Państwa doświadczenie, jak najlepiej ten temat ugryźć, no bo robienie prezentacji i tłumaczenie ludziom, co to jest i z czym to ma do, do czynienia, nie zadziała na sto procent.
jedną z takich rzeczy, które warto powiedzieć, to znaczy każdy z nas odpowiada za jakąś, jak, jakąś część tej informatyki i jakąś część tego, z czym się borykamy, ale coraz bardziej systemy informatyczne są niestety, bo to muszę powiedzieć z przykrością dla rodzaju ludzkiego, budujemy w taki sposób, żeby były idiotoodporne. I to już nawet jest czasami zakrawające o no, taką, powiedzmy, no, obrazę dla człowieczeństwa, tak?
Czyli ograniczamy dostęp de facto.
Ale do takich, do takich poziomów, do takich stopni, że no już nawet kalkulatora nie można na interfejsie odpalić, tak naprawdę warstwy, warstwy systemu nie można zobaczyć, widzisz tylko bazę danych albo interfejs systemu i jedyne co możesz zrobić to plus albo minus.
Mhm.
Czyli no już jesteś totalnie operatorem e, systemu, który za, za sobą ma bardzo dużo, tak? Ale ty masz dostęp tylko do dwóch czynności, dodaj, usuń, tak? Jest, na, na tyle jest ten, te, te systemy informatyczne często są budowane, żeby można było człowieka zastąpić na dowolnego, czasami nawet na kozę, tak? Albo y, tak bardzo zminimalizować ryzyko, żeby nie mógł on wyrządzić żadnej szkody. To jest jedna strona.
Mhm.
A druga strona, y, z mojej perspektywy, po pierwsze, szkolenia w każdej warstwie informatyki są potrzebne. Tylko dla y, administratorów czy dla y, pracowników informatyki, tej części zarządzania bebechami,
Mhm.
To one są w zasadzie obowiązkowe, tak? I tam, gdzie się spotykamy z takim, taką polityką, że one są utrzymywane, no to są na to finanse, jest na to czas, są na to urlopy, jest to robione w bardzo fajny sposób, oni są doszkalani, aktualizowani, nie ma z tym problemu, ale bardzo dużą część stanowią pozostali pracownicy. I to oni są piętą achillesową, zwykle. Często informatyka też, bo to wcale nie są aniołki, ale bardzo duże ryzyko jest po tej stronie kompletnie z tą informatyką niezwiązane. I pierwsza rzecz jest taka, że jakiekolwiek szkolenia są lepsze niż żadne, nawet wewnętrzne, bo nie trzeba wynajmować firmy zewnętrznej, żeby je realizowała, aczkolwiek jest taka możliwość, na przykład do wspomnianego phishingu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, powtarzalność. To nie jest tak, że jak raz zrobimy te szkolenie, to mamy problem z głowy. Powtarzalność pół roku, co, co trzy kwartały, co cztery kwartały, raz na rok. Trzeba do tego wracać, żeby tą wiedzę utrwalać. A kampanie phishingowe trwają ileś czasu, tak, żeby tą wiedzę utrwalić. Ilość incydentów paradoksalnie spada wraz ze szkoleniami. W przeciągu, ja ze swojego podwórka to obserwuję, też robię szkolenia, w odcinku pół roku w dziedzinie, bo to jest drugi mój konik, czyli ochrona organizacji przed wyciekiem danych. Tak? Pół roku starczy, żeby zminimalizować ryzyko o aż osiemdziesiąt procent, bo większość z tego, co wycieka z organizacji, to są nieumyślne incydenty. Tylko te dwadzieścia stanowią grube ryby, które faktycznie coś próbują tam mieszać, albo specjalnie, albo sobie upraszczać proces biznesowy, albo w ogóle się go nie słuchać, albo w ogóle po prostu robić źle dla organizacji.
Zasada Pareto po prostu działa.
Szkolenia są bardzo ważne.
Ja myślę o tym w kontekście tej ostatniej listy oczyszczalni i tam stacji uzdatniania wody, która wyszła, gdzie była informacja, że tam były podatności, które były pootwierane, mhm.
Mhm.
Zarejestrowano incydent i nic z tym nie zrobiono. Cała automatyka była do internetu wystawiona. Ja z doświadczenia wiem, że takimi osobami po prostu zajmują się faceci, nie jestem ageistą, pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, którzy po prostu chcą się prześlizgać do emerytury.
Znaczy no,
Znam jednego człowieka z Polski prowincjonalnej, który, no, o którym, któremu o tym powiedziałem, jest kierownikiem oczyszczalni ścieków, no to on ciągle uważa, że ja mam foliową czapkę na głowie.
niestety to jest przykład bardzo bolesny i bardzo duże ryzyko jest na nim położone, dlatego że bardzo dużo oczyszczalni ścieków, uzdatniania wody i wodociągów korzystają z tego samego oprogramowania.
Aha, jedna podatność i wszyscy leżą.
Większość. I centrum zarządzania tymi instytucjami jest w chmurze.
Mhm.
I wiele tych danych jest wystawianych do chmury. Więc ci, co atakują, wiedzą, co robią.
Mhm.
I dlatego te wypływy są na razie takie.
Ale strach pomyśleć, co będzie za pół roku.
No ale inna sprawa jest jeszcze taka, że akurat oczyszczalnie nie były nigdy infrastrukturą krytyczną, nie były u nas traktowane priorytetowo, tak?
Tak.
U nas było priorytetowo, to miało być, miała woda wpływać, miała wypływać i, i wszystko, tak? A jakby tam nie istniał dział cyber security, to dzisiaj nie istnieje.
Jest to, oczy...
Teraz mamy program rządowy, tak, o wodo-, wodociągi i troszeczkę się to zmienia, ale skąd oni mają nagle wziąć tych ludzi, jak tam jest minimalna krajowa?
Jest to oczyszczalnia na e, granicy Parku Narodowego i to jest zagadnienie, jeżeli zmienia się jeden parametr, chociaż niedużo.
No właśnie, no. Ale to jeszcze dużo przed nami, czas odpowiadać.
Znaczy, dużo się zmieniło na dobre. Ja jestem zwolennikiem, żeby budować bezpieczeństwo nie ze względu na regulacje, czyli wcale nie czekam na U K S C, na nowelizację ustawy i, i bardzo nie lubię takiego podejścia, że robimy bezpieczeństwo, bo U K S C nakazuje, tak, żeby odfajczyć.
Mm. Bo tak, bo checkboxy zaznaczymy i już.
I bardziej podchodzę do tego od tej strony świadomości. Wiadomo, że gdzieś pracujemy i musimy sprzedawać, żeby żyć, tak? Ale ja tak trochę bardziej też od tej strony ewangelizacyjnej do tego podchodzę, żeby troszkę więcej robić w świetle tego, co mam, tak? Bo czasami to jest wystarczająca rzecz, żeby tylko na pierdoły nie wydawać, tylko te inwestycje naprawdę jakoś dobrze kierunkować, żeby one faktycznie wpływały jakoś realnie na to bezpieczeństwo i jest coraz lepiej. Nie mogę powiedzieć, że jest źle, jest coraz lepiej.
To ja teraz do, do, dodam do tego, a czy już wam się zdarzyło w ciągu ostatnich miesięcy, że przychodzicie do firmy, a oni mówią, że oni chcą jakiś large language model zastosować do analizy swojego i że to na pewno im pomoże?
Jest dużo więcej pieniędzy.
Czy już ludzie tak myślą, czy jeszcze nie?
Swojego czego?
W automatyce przemysłowej?
Chyba generalnie,
No w, w zakładzie.
Tam jeszcze, tam jeszcze do tego nie doszło.
No, nie, jeszcze na firmie jakiejś dużej przychodzicie, a oni mówią, my wiemy, że teraz to large language model jak zastosujemy, to nam wszystko
generalnie
No, bo jest modne, to też chcemy.
załatwi.
Znaczy, no nie, jest taka.
czy są rozwiązania, pojawiają się rozwiązania na rynku, generalnie światowym.
Ale czy ludzie już tego chcą, czy jeszcze są...
To, to akurat
Znaczy, ja bym to inaczej ujęła, bo są firmy, które mówią, tak, musimy kupić jakiegoś L L M-a, bo jest modne, musimy mieć A I. Ale to bardziej, to nie, to nie jest związane z cyberbezpieczeństwem, absolutnie i nie z procesami, a już absolutnie nie do tego, żeby analizować, czy tam się coś wydarzyło, czy nie, tylko bardziej, żeby coś wdrożyć i żeby mieć. No są firmy, które sobie nieźle z tym radzą i faktycznie te procesy usprawniają, no ale to jakby, no, cyber to tam sobie stoi z boku zupełnie.
to, yy, ja, ja mogę dosłownie yy, skwitować to, powiedzmy, że dwoma zdaniami. Po pierwsze, na rynku generalnie światowym, nie na polskim, bo na polskim to powiedzmy, że to jest raczkowanie, to jest za dużo, za duże niedomówienie. Są rozwiązania, które wykorzystują te języki, znaczy L L M-a i sztuczną inteligencję, wykorzystują do wsparcia y, głównej funkcjonalności. Ale wracamy z powrotem do strategii bezpieczeństwa. Dokumentu opisującego, w jaki sposób budujemy bezpieczeństwo w organizacji od tej strony infrastruktury krytycznej. I często jest tak, że nie możemy wykroczyć poza tą strategię, broń Panie Boże, tak? I między innymi w większości, czy nawet we wszystkich tych strategiach bezpieczeństwa, jakie są budowane w Polsce, jest zakaz używania narzędzi wykorzystujących sztuczną inteligencję.
Hmm.
Kropka. To jest jedna rzecz. To jest po pierwsze. Natomiast znam takie rozwiązanie, które buduje tak zwaną, takie jakby Google Maps po infrastrukturze krytycznej. Tak? E, czyli e, tworzy na podstawie map, e, które e, zaczytuje do systemu wygląd tej lokalizacji, e, odpowiednie ma na myśli długość rurociągów, e, e, umiejscowienie e, poszczególnych komponentów i pozwala na wpisywanie komend wtedy, kiedy wykorzystujemy, wy, wyszukujemy czegoś, używając tak zwanego swobodnego języka, nie używającego specjalistycznego języka, tylko wykorzystującego silnik A I do tego, żeby wyszukać jakąś informację i wskazać element, którego poszukuje operator, bo często ten operator kompletnie nie zna się na terminologii automatyki, ale musi dostać się do urządzenia, tak? A nie zna lokalizacji, więc znam, znam takie rozwiązania i są one też w jakiś tam sposób promowane na polskim rynku i wykorzystują tego typu narzędzia.
Też brzmi jak słaba strona tak naprawdę, bo jeżeli, tak jak pan powiedział, operator, oper, dokładnie, operator potrzebuje, okaże, okaże się, że L L M poda mu całkowicie nieprawidłową odpowiedź, bo źle albo nietrafnie został prompt zadany i koniec.
Ludzi, brakuje ludzi.
No.
No, wystarczy nie dofinansować w tym przypadku testów w odpowiedni sposób, bo problemy zawsze się pojawią.
Hmm.
Testów, na przykład skrócić testy do miesiąca zamiast do pół roku i te problemy na pewno będą wychodzić bardzo.
A najlepiej testować na produkcji, bo to szybciej zawsze jest.
Tak.
No, to nie jest best practice.
I zawsze działa.
Nie jest best practice.
<laughs> Tak. No to ja jeszcze tylko już kończąc dodam, że ja liczę na to, że, że wiecie, bo tak dużo się mówi, nie, że N I S dwa, że U K S C i tak dalej, natomiast ja to porównuję, słuchajcie, do ustawodawstwa o RODO albo nawet przepisów usług B H P. Jak gdzieś jedziecie, nawet tu na uczelnię, to pierwsze co, B H P musi być, bo jak nie, to zaraz jest kara. Z RODO jest dokładnie to samo. Jest incydent, zgłaszamy incydent od razu, wszyscy zgłaszają, bo jak nie, to kara. I no niestety tak to u nas w tym cyberbezpieczeństwie funkcjonuje, że dopóki tej, tego bata nie ma, to te pieniądze to jest koszt. I to nie jest inwestycja. I mimo, że my tu niesiemy ten kaganek oświaty i chcemy, żeby się to zmieniło, to dopóki zarząd tam nie zrozumie, że trzeba to zmierzyć, i to jest proste do zmierzenia, bo wystarczy zmierzyć, no nie wiem, w takiej elektrowni czy w takim zakładzie produkcyjnym, ile mnie kosztuje tydzień przestoju, jak coś się stanie.
A ile muszę zainwestować, żeby kupić tego firewalla, zatrudnić tych dwóch ludzi, yy, czy jeszcze coś tam dołożyć, tak? I to się okazuje, że to są wartości pięć do dziesięciu procent tego kosztu, który nam grozi. Ale ciągle to jest, nigdy się przecież nic tu przez dwadzieścia lat nie wydarzyło.
Tak, a niektóre instytucje produkcyjne czterdzieści osiem godzin przestoju szacują, że w zasadzie mogą się z rynku zwijać.
Tak.
Tak?
Teraz jest głośna sprawa firmy Jaguar, która
Mhm.
Cały czas stoi.
właśnie
Stoi, no.
Mhm.
Tak.
Ale może ją dofinansują z rządu.
Ciekawostka w związku z tym, bo to nie jest tylko Jaguar, tak? To jest też Range Rover. To jest po pierwsze.
A jeszcze pod tymi brandami
Tak.
A jeszcze przecież podwykonawcy.
multum podstawców.
Tak.
No i właśnie, czy ten incydent dotyka Polaków? Dotyka. Nie dlatego, że konsumenci. Nie. W Częstochowie jest zakład firmy Z F, która produkuje elektronikę do tych samochodów. Cała linia produkcyjna dla Jaguara i Land Rovera stoi.
pięćdziesiąt milionów funtów tracą tygodniowo.
Ale czy to towarzysz Xi Jinping nie, nie dofinansuje tego? Bo to jest chyba chińskie, nie?
No właśnie, to jest, to jest chińskie, właśnie.
Może.
Nie, no to Xi Jinping to, to
To jest chińskie, to jest tata
Chińskie. Nie, ale przecież, ale przecież premier Wielkiej Brytanii powiedział, że chce, że może wypożyczyć im kasę.
dołoży, spokojnie.
Podatnicy będą zachwyceni na pewno.
Słuchajcie, mówiliśmy o Colonial Pipeline.
Pipeline.
Wiecie, tam był okup w wysokości siedemdziesięciu pięciu bitcoinów. To na tamten rok, to był dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to było około pięć milionów dolarów. Powiem wam, że apetyt na...
Opłacalne chyba, nie? Dla firmy.
Wtedy jeszcze wydaje mi się, że pięć milionów to wcale nie jest tak
Nie było.
No
Nie,
dużo, nie?
właśnie.
dla firm to...
Eee, siedemdziesiąt pięć bitcoinów, bo tak mniej więcej wtedy bitcoin chodził mniej więcej po dwieście tysięcy złotych. Już przeliczając na złotówki, e, to jest jakieś pięćdziesiąt, pięćdziesiąt parę tysięcy dolarów za bitcoina, czyli pięć milionów około wychodzi. To powiem wam, że apetyt tych, którzy noszą czarne kapelusze, wzrósł na tyle bardzo, że teraz mówimy o dużo większym okupie.
Mhm.
Tak? Wtedy założyli, że lepiej jest zapłacić i z głowy, nie? Bo to w ogóle to żadne pieniądze były. Tak? Na tamten czas. A teraz te okupy poszły bardzo do góry.
No dobrze, to kończąc, ja zrobię jeszcze product placement. Yy, trzydzieści mitów w miesiącu cyberbezpieczeństwa w październiku obalam. Wystarczy wejść na moje social media i codziennie element edukacji bezpłatnie dla pracowników i użytkowników. A czas nam się skończył, więc bardzo dziękujemy za wytrwałość i za poczekanie.